Siemano widzowie, z tej strony Kawioor i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj ci pokażę, jakbyś chciał ekskluzywa na swoim koncie, już wszystkie swoje huge pety transferowałeś. Tak, na przykład podejdźmy sobie do jakiegoś obojętnego jakiego stoiska. Ja mam na przykład takiego Huge Hellrocka. No i gościu go wystawił za pięćdziesiąt trzy. No niepotrzebnie, nikt go nie kupi. Ja miałem tutaj pięć huge na tym koncie i one były stransferowane. Dlatego sprzedałem po prostu za mniejszą cenę niż pokazuję wam tutaj pod existami. Nie masz huge'a na swoim koncie? Chciałbyś go mieć, ale nie wydawać krocie? Chciałbyś po prostu go mieć za darmo. To jest jedyna taka okazja, bo na Discordzie, którym macie w pierwszej linijce opisu, czyli Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, możecie zgarnąć sto Robuxów do doładowania do Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć oraz Huge Happy Rocka totalnie za darmo na wasze konto. Jedyne, co wystarczy zrobić, wejść z linku w opisie, zostawić łapkę, zostawić suba pod tym odcinkiem, zostawić weryfikację na kanale Discord, wejść w giveawaya i kliknąć emotkę konfetti. Także śpieszcie się, bo osób jest naprawdę dużo, a wygrywa tylko jeden. A możesz to być ty i możesz mieć w końcu huge na swoim koncie albo mieć sto robuxów. Powodzenia każdemu. Link w opisie. Tu jest trzydzieści kropka sześć B. Ja sprzedałem za dwadzieścia dziewięć, sprzedało się w trzy sekundy. Yy, I w takim sposobie zarobiłem dwieście milionów, dlatego że sprzedałem wszystkie te pety. Następnie co robimy? Mamy już dużo gemów, e, na na przykład takie jajko, które byśmy mogli sobie transferować oczywiście również do Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. E, I o to tu w tym chodzi, żeby transferować rzeczy do Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, e, które nie są transferowane. Musimy pamiętać, że nie można patrzeć po, e, tych wykrzyknikach, bo one wskazują na to, że ich po prostu nie przetransportujemy do, e, Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Także, jak już sprzedaliśmy swoje wszystkie huge, albo nasz cały majątek, żeby mieć tyle gemów, ile mamy aktualnie, schodzimy sobie w wyszukiwarce na, na dół do ekskluzywów, albo bądź do jajek, e, zależy kto co chce kupić. E, schodzimy sobie do ekskluzywów. Ekskluzywy się bardzo przydają w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. I możemy wyszukać, jakiego chcemy ekskluzywa, bo naprawdę one są tanie, jak mamy taką dużą sumę. I na przykład weźmy sobie tego elefanta, bo jest tani i... Oho, to jednego nie mamy. To weźmy sobie takiego, które jest bardzo popularne. Musimy, musicie też patrzeć na takie, które są bardzo popularne. Dużo ludzi będzie, będą je miały i po prostu będą wystawiały i na, nawet nie będą stransferowane. Na przykład taki Jelly Corki. Wchodzimy sobie w niego. Jest, znalazł nam serwer i teleportujemy się. Możemy też cały czas na tym koncie swoim w Pet Simulator X zbierać gemy poprzez handlowanie się nadal, mimo to, bo tutaj du-, dużo i tak gra osób, które kupują te rzeczy.
E, No i możemy się tak handlować, zbierać sobie gemy i kupować kolejne ekskluzywy i transferować je na nasze konto. Okej, no i akurat trafiliśmy na serwer, gdzie Jelly Corgi jest już transferowany. Dlatego, że no bardzo opłaca się transferować te wszystkie pety. No i oj. I wszystkie pety praktycznie będą transferowane. Ja akurat trafiłem na jeden serwer, gdzie nie były transferowane. Tutaj mamy Huge Chef Cata za jeden trylion, bo niestety tyle nie mamy. Ale są tutaj ekskluzywy, które są powystawiane za normalną cenkę, znaczy normalną w cudzysłowie, dlatego że nie są one transferowane i możemy sobie kupić na przykład e, takiego Knife Cata i e, on będzie dostępny u nas w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Ok, możemy sobie jeszcze tutaj zobaczyć zacenki, jakie są przy tych petkach. E, no i chyba opłaca się kupić tego Knife Cata. E, także chyba kupię. I zobaczcie, jakie tu są ceny. No to są zdecydowanie zawyżone, zdecydowanie zawyżone, tak szybko wracamy tam i kupujemy te pecioszki specjalnie dla was, widzowie. Kupmy na przykład tą małpkę. Mamy tutaj flopę za pięćdziesiąt bilionów gemów, którą oczywiście sobie kupię, bo pięćdziesiąt bilionów to wiecie, e, to taki nie, nie za duży zakup. I możemy sobie w sumie jeszcze jednego Knife Cata kupić. Teraz musimy czekać na ofertę poniżej pięćdziesięciu bilionów, a my już na swoim koncie mamy raz, dwa, trzy. Trzy ekskluzywy, które się bardzo przydadzą w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Także jeśli nie wiecie, jak je przetransportować, zostańcie do końca, ja wam wszystko pokażę. Okej, widzowie, znaleźliśmy tutaj szybko stoisko i wiem, że tego się będzie opłacało, także już go kupuję. Do widzenia! Idziemy sobie zobaczyć, czy możemy, widzowie, je przetransportować, a jak nie, to będzie wielka... Nie powiem co. Yy... Zaraz się okaże, zaraz się okaże, czy możemy to transportować za taką cenę w górę, że yy, trzeba to, trzeba to transportować. Proszę, powiem, że można to transportować? Można! Można, można, można wszystkie. Można wszystkie, widzowie. Jest! Udało się i zaraz przechodzimy sobie do Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja klikam transfer. Yes! Nie, Pet Simulator X klikłem. Miałem kliknąć Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. No już jest dobrze. Okej, także już się logujemy do naszej pięknej nowej gierki od Big Games i zaraz zobaczymy, czy my jesteśmy w stanie... Znaczy zaraz zobaczymy, czy są w ogóle przetransportowane. Uwaga!
Eee... A, bo je trzeba odebrać. No tak, zapomniałem. Je trzeba odebrać. Dobra, mamy. <laughs> Już się przestraszyłem. dziewięćdziesiąt procent strong. dziewięćdziesiąt procent strong, osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt pięć. Dobra, mamy dwa razy dziewięćdziesiąt i dwa razy osiemdziesiąt pięć. W takim razie mamy... Nie, nie to, nie to, nie to. O. Mamy taki składzik z e, tutaj naszymi pięknymi e, ekskluzywami. I mi się to podoba. I mi się to podoba, widzowie. E, fa- e, czyli widzicie. Czyli widzicie. Czyli widzicie, widzowie. Możemy sobie transportować <laughs> pety z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak macie dwieście bilionów gemów, możecie sobie zasponsorować ponad cztery ekskluzywy. A to jeszcze nie koniec tego filmu, dlatego że wam pokazałem, jak eksportować, ale zrobimy sobie mały konkurs. Zrobimy sobie konkurs na dziesięć ninja maskotów w wersji Rainbow. Jedyne, co wystarczy zrobić, to łapeczkę pod tym filmem zostawić, subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole, zostawić komentarz z, z swoim nickiem i możecie napisać, co dostaliście na Mikołajki. Wtedy przytnę wam serduszko i będziecie brali udział w losowaniu. A to na tyle ode mnie. Ja może pójdę sprzedać te ekskluzywy. Kto wie, kto wie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także trzymajcie się, mordy. Do kolejnych filmów. Mam nadzieję, że już niebawem zobaczymy się na sobotnim streamie. No i elo.